Panie sędzio, czy czuje się pan alimenciarzem? Bo ja też płacę alimenty na mojego syna, mimo że go nie widzę na co dzień.
No właśnie, to jest największy dramat dla każdego rodzica, no generalnie dla ojców, bo jednak o wiele częściej nie mają kontaktu ze swoimi dziećmi, widzę to z praktyki. Powiem tak, chcielibyśmy, żeby nasze prywatne sprawy pozostały prywatne. No w moim przypadku niestety tak się nie stało, z różnych pewnie powodów. Angażuję się w jakąś działalność publiczną. Nie dlatego, że chcę, ale no tak wybrał los. I te sprawy, także moje prywatne, wypłynęły w krzywym zwierciadle, pokazując często nieprawdziwie to moje życie rodzinne. Ja jestem alimenciarzem, ale nie chciałbym, żeby naprawdę traktować to zagadnienie jako takie błoto, które się do nas czasem przykleja. No, każdy rodzic, który płaci na swoje dziecko, a ja płacę od zawsze, każdego można nazwać alimenciarzem. Nie alimenciarz, to już jest ktoś, kto nie płaci alimentów. I tu rzeczywiście mam do takich osób negatywny stosunek, tylko musimy na to spojrzeć też od drugiej strony, bo ja też spotkałem się z takimi zarzutami wobec mojej osoby, bo na przykład spisuję umowę, prawda, z byłą małżonką, że ja płacę jej część kredytów, bardzo pokaźną. Mam tą umowę na piśmie. To trwa rok. Nagle po roku się okazuje, że jak ja jestem z dziećmi na wyjeździe wakacyjnym, ktoś zaczyna mi egzekwować wstecz alimenty, pomimo tego, że miał ze mną umowę spisaną, że ja spłacam kredyty. Ja te wszystkie kredyty płacę za tą drugą osobę. Więc można powiedzieć, że nagle z człowieka uczciwie wykonującego umowy z drugim rodzicem, no, staje się kimś, kto miałby łamać prawo. Nie czuję się osobą, która by nie dbała o swoje dzieci, aczkolwiek był okres w moim życiu, gdzie musiałem wystąpić do sądu o uregulowanie kontaktów z moimi córkami, bo druga strona nie dotrzymywała słowa. Ja to tak widziałem. Oczywiście każdy medal ma dwie strony. Jedna strona powie, prawda, taki i taki ojciec, a ja powiem, ja walczyłem o to, żeby mieć prawidłowy kontakt, relacje z moimi dziećmi, bo no, rozwód nie jest czymś przyjemnym. Wszyscy o tym wiemy, że to jest dramat wewnętrzny, że to jest dramat emocjonalny, że czasem to powoduje także bardzo poważne finansowe perypetie, ale chodzi o to, żeby te dzieci jak najmniej na tym cierpiały. Ja naprawdę robiłem wszystko, żeby pewne rzeczy załatwić ugodą. Nikt nie chce dobrowolnie iść do sądu po to, żeby go sąd sądził, wymierzał mu alimenty. I jeżeli się proponuje drugiej stronie, chodźmy do mediatora. Chodźmy do mediatora, psychologa, uzgodnijmy zasady opieki nad dziećmi, finansowania.
A druga strona mówi nie, mnie to nie interesuje. To co my mamy zrobić?
No ale właśnie tutaj wchodzi, ale tu wchodzi właśnie wątek alienacji tak zwanej rodzicielskiej, kiedy matka najczęściej alienuje dziecko od ojca.
Czekamy na proces, prawda?
Jest to forma po prostu znęcania psychicznego i to jest największa tragedia, czego wiele kobiet nie rozumie, bo one grają po prostu dziećmi. I ja myślę, tu przejdę od razu do drugiego problemu. Gdyby w Polsce była opieka naprzemienna opieką obligatoryjną, to ten biznes, który się kręci wokół dzieci, by przestał istnieć.
Ja jestem od wielu lat i byłem także, powiem, jeszcze przed moim rozwodem i moimi osobistymi perypetiami, zwolennikiem opieki naprzemiennej. Dlatego, że ja coś na ten temat przeczytałem, trochę wgłębiłem się w ten temat. Nie byłem sędzią rodziny, ale jako rzecznik prasowy bardzo często sięgałem do akt rodzinnych. Widziałem te sprawy, te głośne i te mniej głośne sprawy rodzinne. I wiem, że jeżeli jest złe prawo, to to prawo będzie bezwzględnie wykorzystywane przez stronę, która z góry będzie miała silniejszą pozycję. Właśnie dlatego, że jest złe prawo. Jeżeli spojrzymy na kraje, gdzie wprowadzono opiekę naprzemienną i to taką w czystej postaci, czyli spełniasz pewne warunki, a z reguły jest wielu naprawdę ojców, którzy te warunki dobrze są w stanie realizować, to dostajesz połowę opieki nad dzieckiem. Jeżeli była żona mówi, a ja mam do opieki mamę, to mąż mówi, a ja mam też mamę. A jeszcze ona mówi, ja mam siostrę. No ja mam też siostrę. Ja mam opiekunkę. Ja też mogę mieć opiekunkę do dziecka wtedy, kiedy idę do pracy. Więc zastanówmy się, no musimy równo traktować każdą stronę. Ja tak mówię jak w tej piosence Arki Noego. Sanki są w zimie, rower jest w lato. Mama to nie jest to samo, co tato. I wiele osób w ogóle nie zdaje sobie sprawy, jak dla emocjonalnego rozwoju dziecka potrzebny jest właśnie ojciec. I nie porównujmy, bo ktoś nam mówi, a ja widziałem taką wdowę, która świetnie wychowała swoje dzieci, ale to jest inna sytuacja. Dziecko, które wie, że pochowało ojca, idzie na jego grób, przeżywa żałobę i matka staje się właśnie tą osobą, która przejmuje wszystkie obowiązki. Ono ma zupełnie inaczej poukładanie w głowie to zagadnienie psychiczne. Ale dziecko, które nie kontaktuje się z ojcem przez wiele lat, któremu ojciec jest przedstawiany jako negatywny potwór przy różnych okazjach, no to łamie mu się naprawdę tą psychikę i niszczy się moim zdaniem często także dorosłe życie tego dziecka. My mamy już w kodeksie dobrą zmianę. Ona powstała jeszcze za poprzedniego rządu, czyli ten zapis prawo dziecka do wychowywania przez obojga rodziców. No możemy powiedzieć, że to taka troszeczkę otwarcie furtki na opiekę naprzemienną. Ale co się dzieje?
Jakbyście Państwo prześledzili posiedzenia komisji sejmowych, wtedy kiedy tworzono te przepisy.
Ale byliśmy razem.
Tak, na części na pewno byliśmy razem i widzieliśmy, jak to się tworzy. Ja wtedy mówiłem tak, no dobrze, ten zapis jest świetny, tylko popatrzmy teraz na praktykę. A praktyka jest jaka? Praktyka jest taka, że sąd nie jest specjalistą w dziedzinie psychologii. Bardzo często sędziowie, no właściwie w sprawach opieki nad dzieckiem to jest standard, że sąd występuje o opinię biegłego. Bardzo często było to tak, że występował o opinię jeszcze dawna nazwa Rodzinnego Ośrodka Diagnostyczno-Konsultacyjnego, teraz to jest samodzielny zespół opiniujący, zmieniła się nazwa, ale dlaczego się zmieniła nazwa? No bo te RODK były powołane przez ustawodawcę do wydawania opinii w postępowaniu na podstawie ustawy o postępowaniu w sprawach nieletnich, czyli tych różnych problemów dziecięcych.
One były po prostu niezgodne z prawem. No.
No i właściwie była skarga do Trybunału, że przekraczają jak gdyby swoje kompetencje ustawowe i wydają opinię w sprawach, kiedy rodzice się rozwodzą, kiedy powinna być opinia biegłych psychologów z listy, ale tak się utarło, że to jest dobra opinia i co się dzieje w praktyce? Czekało się na tą opinię no czasem rok. I wtedy przez ten rok to dziecko, które zazwyczaj zostawało z jedną stroną, ja nie chcę tu celowo używać słowa matka, ale wiemy, jakie są statystyki, bo wiemy, że często jest tak, że zostawia się właśnie tą osobę z dzieckiem w mieszkaniu, ojciec się wyprowadza, żeby nie powodować jakichś różnych innych perypetii. I wtedy się okazuje, że czeka się na tą opinię rok. Po roku psychologowie badają, mówią, no te więzi są bardzo osłabione ojca. No jeżeli ktoś nie widział rok dziecka, czasem nawet mamy te wnioski o zabezpieczenie, ale się okazuje, że kolejne spotkania to są zwolnienia lekarskie, bo dziecko ma katar, bo nie może, bo się przygotowuje do klasówki, bo właśnie zwichnęło sobie nogę. Jest milion powodów i ojciec nie widzi miesiącami swojego dziecka.
Ja nie widzę 5 lat, przepraszam, że panu wchodzę w słowo, a tu mamy jeszcze taki problem, że praktycznie wtedy matka zabija ojca w świadomości dziecka. To jest karygodne.
Znaczy wie pan, i tu ja jestem zwolennikiem radykalnej zmiany prawa. Mamy wzorce w Europie, mamy wzorce w Stanach, mamy badania empiryczne. W Stanach naukowcy przeprowadzili badania na tysiącach rodzin. Co się okazało? Opieka naprzemienna, jak czasem część psychologów myśli, że to jest złe dla dziecka, bo się go przestawia jak mebel. Nieprawda. Żyjemy w takim tempie, społeczeństwo się tak rozwinęło, że dzisiaj dla dziecka zabranie plecaka i pojechanie do ojca, który ma świetnie urządzony dla niego pokój, który inną sferę życia mu pokazuje, okazuje się, że jest dobrą przygodą, jest rozwojem emocjonalnym i robiono też badania, jak ten dzieciak dochodzi do dorosłego życia. Okazuje się, że dzieci z opieki naprzemiennej o wiele szybciej i łatwiej znosiły zmianę pracy, były mobilniejsze, miały silniejszą psychikę niż dzieci wychowywane przez jednego tylko rodzica, gdzie jeden rodzic był tym rodzicem dominującym, jak to mówimy.
I okazuje się, że ta opieka naprzemienna dzisiaj mamy telefony komórkowe, Skype'y, można łatwo się komunikować z drugim rodzicem, więc nie ma obawy, że to dziecko zostanie gdzieś w jakiejś tam głuchej wsi schowane przed tym rodzicem na tygodnie. Jest warunek jeden, dziecko powinno mieć jedną szkołę i wtedy ci rodzice powinni się dostosować do tego, żeby nie zmieniać mu szkoły, ale sąd też powinien skłaniać do tego, nie żeby tak, że jedna strona bierze to dziecko i wywozi je kilkaset kilometrów, bo tam sobie chce ułożyć życie, czasem po to, żeby na złość zrobić tej drugiej stronie. Więc sąd też dbał o to przy tej opiece naprzemiennej. Okazuje się, że się da. Co więcej, rodzice skłóceni, jak była orzeczona opieka naprzemienna, musieli nawiązywać ze sobą lepsze relacje. Jakie lekarstwa podałeś? Na początku są karteczki. Kurtkę trzeba kupić dziecku. Ojciec widział, że dziecko musi mieć buty, kredki do szkoły, zeszyty. Widział koszty utrzymania dziecka, więc też wiedział, na co daje pieniądze.
No właśnie i tu jest problem, że ojciec wie, na co daje pieniądze i chce uczestniczyć w wychowaniu dziecka, a nie, że matka, tak, jest bankomatem. Ja sam jestem bankomatem i wiem, jak to wygląda, kiedy wpływ na wychowanie mojego syna, którego praktycznie nie widzę 5 lat, ma nowy partner matki. Czy to jest po prostu dramat?
No to jest dramat.
To jest.
Tak, to jest rzeczywisty dramat i ja wiem, że takie sytuacje są, mówię o tym z przykrością. Moim zdaniem to jest właśnie jak gdyby no nienadążanie ustawodawcy. Myślę, że pewne też zaniedbanie, bo te sygnały były. Te sygnały od lat były, bo przecież były i sprawy w Strasburgu ojców i były stowarzyszenia różne, które pokazywały jakiś fragment wykorzystywania przepisów. To też wiązało się z atakiem na sędziów rodzinnych, bo rzeczywiście no, było tak, że jednak sfeminizowanie zawodu jest duże. I no, ja wiem, jak to wygląda, jak przychodzi ojciec i on jest po jednej stronie sam, a po drugiej stronie jest matka z panią adwokat, dwie sędzie ławniczki, w środku przewodnicząca kobieta, protokolantka kobieta. Ten mężczyzna na samym wejściu na rozprawę czuje się trochę osaczony, chociażby właśnie z tej różnicy płci, która na tej sali zagrała. I wiem też, znam naprawdę wielu bardzo dobrych sędziów rodzinnych. Naprawdę. Spotykam się z sędziami, rozmawiam z nimi. Wiem, że jest wielu pasjonatów, którzy są fanami opieki naprzemiennej.
Ale są tacy, przepraszam, że przerywam, którzy straszą ojca, że mu jeszcze ograniczą kontakty z dzieckiem. To jest po prostu karygodne. Ja bywam na wielu sprawach rodzinnych, gdzie ojcowie są upokarzani za to, że walczą o dzieci. Myśmy stworzyli organizację Dzielny Tata, która dziś jest już zarejestrowana jako partia polityczna i wiele osób się obawia. I też niektórzy na nas patrzą, a szczególnie środowiska kobiece, że jesteśmy jakąś zorganizowaną grupą przestępczą.
Ja myślę, że to jest takie sprzężenie zwrotne. To znaczy złe prawo Generuje u ojców i brak kontaktu z dziećmi generuje pewien stopień agresji. Bo ja wiem, jak było, kiedy nie mogłem mieć, nie byłem alkoholikiem, nie byłem narkomanem, miałem dobrą pracę, chciałem zajmować się dziećmi, chciałem mieć dla nich czas i nagle te wszystkie zagadnienia proceduralne powodowały, że ja nie widziałem miesiącami swoich dzieci. Nie mogły odbierać ode mnie telefonu, się okazuje. I co się wtedy dzieje? No budzi się w nas agresja. Agresja rodzi frustrację. I później zamiast na tej rozprawie no, spróbować wypracować jak najlepszy model dla tego dziecka, to się rozpoczyna swego rodzaju wojenka o dziecko. I teraz my musimy, my mówię jako państwo, musimy zrobić wszystko, żeby ten problem rozwiązać. W Niemczech na przykład wymyślono tabele alimentacyjne. Żeby ojciec nie czuł się tym bankomatem z jednej strony, z drugiej strony, żeby te alimenty były realnie dostosowane nie tylko do tak zwanych możliwości zarobkowych ojca, bo u nas się mówi, masz możliwości zarobkowe, to weź sobie jeszcze dwie prace. Znam takiego człowieka, który w nocy jeździ na taksówce, bo chce płacić te alimenty, ale ma taką pracę, że zarabia niewiele. Nie starcza to na jego normalne życie. Założył drugą rodzinę. I on, żeby móc utrzymać te dzieci z pierwszego małżeństwa i normalnie tą swoją drugą rodzinę, to on się przecharowywuje. A w Niemczech jest powiedziane tabela alimentacyjna, dziecko ma takie i takie potrzeby w tym wieku, w tym miejscu, gdzie mieszka, w tej szkole, do której chodzi. Realnie. I sąd to kontroluje. Nie możesz dostać alimentów ani za niskich, ani za wysokich, bo one są dopasowane do twojego zawodu, do tego miejsca pracy. I oczywiście nie mówimy o przypadkach niebieskich ptaków, bo jednak my jesteśmy, nazwijmy to, ojcami, którzy te swoje dzieci kochają i chcą z nimi spędzać czas i alimentować, ale mamy też wiele przypadków takich, że ojciec macha ręką. Być może przez system właśnie. A są kraje skandynawskie, które mówią, dostaniesz grzywnę, jak się nie będziesz opiekował swoim dzieckiem po rozwodzie. Dlatego, że dziecko potrzebuje ojca. Ojca takiego, przed którym się chowało ileś lat i się z nim zżyło. I ty mu robisz krzywdę, jak się nie będziesz nim opiekował. Więc są systemy, które poszły dalej o krok. Nie opieka naprzemienna, ale zmuszanie do opieki naprzemiennej, bo to jest lepsze dla dziecka. I da się? No da się. Więc moim zdaniem nasz system, gdyby były przepisy, o które ja walczyłem, przepisy o zabezpieczeniu, które mówią tak, na czas trwania procesu, do chwili orzeczenia właśnie, że dziecko, który z rodziców więcej albo mniej, od razu równy czas opieki nad dzieckiem. Czyli żaden z rodziców nie byłby zainteresowany przedłużaniem czasu, kombinowaniem zwolnień lekarskich, nieprzychodzeniem na badania RODEK-u, żeby następne były za ileś tam znowu miesięcy, żeby zerwać te więzi ojca. Bo wiedziałby, że od chwili, kiedy ojciec się wyprowadzi, ma pełne prawo do połowy czasu z dzieckiem. Taki przepis zabezpieczający, ale z urzędu. Oczywiście trzeba wyeliminować ojców patologicznych, bo tacy też są. Natomiast co więcej, jedna sędzia niemiecka kiedyś, bo się tym interesowałem, dała mi ciekawy artykuł, że Niemcy mają nawet taką doktrynę, że jak ojciec jest alkoholikiem, to się powinien z dziećmi spotykać nawet w przypadku narkomanów, bo to jest elementem terapii. Żeby on się ma leczyć, ma być kontrolowane, mają być spotkania.
Ale jeżeli on będzie odseparowany od dzieci, z którymi żył, to zdecydowanie gorzej rokuje to jego wyleczeniu, a dziecko, które będzie miało ojca alkoholika lub narkomana przez lata, to będzie to także uderzać w jego rozwój emocjonalny. Więc oni tam jednak wymyślili to. Da się to zrobić? Da się, więc powinniśmy te wzorce czerpać.
Ale u nas praktycznie sprowadza się dzisiaj ojca do roli jakiegoś przemocowca. Jest wiele takich spraw już karnych, okołorozwodowych, gdzie na przykład są ojcowie oskarżani o nękanie, o molestowanie i to jest największa tragedia. Później dla tych ojców, który ileś lat żył uczciwie, nie miał w ogóle do czynienia z wymiarem sprawiedliwości i nagle okazuje się, że jest przestępcą. Tylko dlatego, że chce być ojcem i wychowywać własne dziecko.
Znaczy, to jest wielki problem. Ja nawet spotkałem się kiedyś z takim ojcem, który no, stracił pracę, zajmował się dziećmi, matka pracowała, przy rozwodzie został posądzony przez nią o pedofilię. Koszmar. Później się okazało, że prokuratura oczyściła go z zarzutów, ale przechodził gehennę. Widziałem później złamanego człowieka. Złamanego człowieka. On walczył dalej o swoje dzieci, ale musiał zmienić miejsce zamieszkania, bo całe otoczenie tak naprawdę mówi, a może coś było jednak, może on rzeczywiście. Jestem przekonany, że on naprawdę kochał te swoje dzieci i w ogóle nie krzywdził jej. Natomiast no, zadziwiło mnie, że matka na przykład wyprowadziła się gdzieś tam do kogoś, nie wiem, czy do partnera, czy do swoich rodziców i zostawiła z nim przez jakiś czas te dzieci. No, która matka zostawia dzieci z pedofilem, gdyby wiedziała, że faktycznie jest pedofilem? To wydawało się dla mnie niewyobrażalne. Natomiast to generuje masę spraw w sądzie. Ja to mówię teraz z punktu widzenia sędziowskiego i obywatela, bo to są koszty dla państwa, dla nas wszystkich. Jeżeli my nie wprowadzimy mądrego systemu mediacji, nie powiemy tak, pierwsza sprawa, jak się chcesz rozwodzić, to musi być poprzedzona mediacją. I to nie jednym spotkaniem, tylko kilkoma, gdzie sobie ułożycie zagadnienie, kto jak zajmuje się dzieckiem, jakie dziecko ma potrzeby, jaką możemy ustalić wysokość alimentów, być może jak dzielimy się majątkiem, któryśmy wypracowali wspólnie. Bo jak tego dobrze nie zrobimy na początku, to znowu zaczynamy tą wojnę. I żeby to była jedna sprawa, a mamy sprawę o rozwód – wojna, o dzieci wojna, o alimenty wojna, o podział majątku wojna i jeszcze kilka karnych spraw. O pomówienie, o groźby, czasem o pobicia, uprowadzenia dzieci, które już stają się problemem, bo część zdesperowanych ludzi no po prostu zaczyna łamać prawo, bo mówi, no jeżeli ja nie mogę wyegzekwować wyroku sądowego, który mam, bo to też jest problem egzekucji. Czasem ktoś tą sprawę wygra, ale już tak długo to trwało, że ta druga strona mówi, ja ci tego dziecka nie oddam, ja ci go nie udostępnię, traktuję go jak własność twoją. I wtedy ten człowiek jest bezradny. No i zaczyna łamać prawo, co też w ogóle jest absolutnie najgorszym rozwiązaniem z możliwych.
Ale pokazuje dzisiaj pewien problem społeczny, więc ja uważam, że musimy wymagać od polityków i mnie martwi jedna rzecz. Ja widziałem dzisiaj rządzącą partię, a to już jest półtora roku od chwili, kiedy wygrała wybory. I to powiem, byłem zaproszony jako ekspert, który się zajmuje takimi zagadnieniami od lat. Odbywało się to w Sejmie. Chyba pana obecność też tam była, pana osoba. I pamiętam te obietnice wtedy opozycyjnych posłów. Nie chcę wymieniać ich nazwiska, bo wszyscy wiemy, o kogo chodzi, ale oni powiedzieli tak, jak dojdziemy do władzy, wprowadzimy modele
Ale